Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku FIFA 16 kariery Chelsea Londyn. Nagrywam ten odcinek, jest dzisiaj w niedziela, akuratnie to dosyć późno nagrywam. Wbijajcie pod, to jest 11 odcinek już. Wbijajcie pod poprzednim odcinkiem, to jest 10 odcinek Pogadanka. Myślę, że coś Wam utknie w pamięci i zaczniecie to robić. Dużo czasu zbyt nie mam, bo jest późno, a jeszcze muszę odrobić lekcję z matmy. Dobra, lecimy szybko, zmieniam tutaj Lukasa. Wait, dobra. Na razie tak zrobię. I lecimy z meczykiem. Lecimy z meczykiem z Liverpoolem. Nie przedłużając, zaczynamy grę. Też piszcie, bo mam już taką fajną gierkę opatrzoną. Myślę, że bym nagrał jeden odcinek. Tylko jeszcze muszę mieć tę kamerkę, no już te odcinki nie są z tej kamerki takiej mojej nowej, ale one już są lepsze troszkę i właśnie czekam na tą kamerkę i jak będę ją miał, to już na dniach, to zacznę nagrywać odcinki kamerą, nie na mnie, ale kamerą na ten, bo ja nagrywam to akurat na aparatem, także nie jest zbyt to dobrze. No, jeszcze przycinamy pół obrazu, także dobra, nie przedłużając, gramy, lecimy dalej. Czekajcie chwilę. Dobra, przepraszam, że jestem. Myślę, że nie słyszeliście nic. Dobra, lecimy szybko, szybko, rach, pach, pach. Nie wiem, co czekać. O kurde, znowu mi ten ekran. Czekajcie chwilę.
Pragnę powitać wszystkich przed telewizorami.
Muszę to...
Mówi Dariusz Szpakowski, obok mnie na komentatorskim stanowisku
Dobra, dobra.
Jacek Laskowski. Dzisiaj Halloween, ale mam nadzieję, że na boisku nie będzie strasznie.
O! Ciekawe.
Półfinałowe porażki w Pucharze Mistrzów w 2005 i 2007 roku sprawiły, że dla kibiców Chelsea Liverpool stał się symbolem wszelkiego zła i głównym rywalem także na krajowych boiskach.
Dodajmy, że w tym drugim przypadku dwumecz rozstrzygnął się dopiero po karnych, więc dla Londyńczyków pechowo.
Diego Costa na bramkę.
Ej. Dobra.
Przepraszam.
Liverpool. Faul, nie było tam czysto i będzie rzut wolny.
No, ciągany. Już mam także, tak jak mówiłem z tymi grami, że mam jedną grę upatrzoną i może rodzice kupią mi na święta pod choinkę albo na Mikołaja The Escape.
Benteke. Pytanie, czy utrzyma się przy piłce? No, zastanawia się, czy nie strzelać.
Znaczy, może sobie kupię The Escape.
No, nic z tego nie będzie. Drużyna przeciwna odebrała piłkę. Przechwycili przeciwnicy.
No, myślę, że...
Henderson.
Aha, myślę, że tak cicho nie mówię teraz, bo jest już późno, moi rodzice już też oglądają sobie tam film jakiś. Nie chciałbym im przeszkadzać.
Cudownie dograł. Broni, to jeszcze nie koniec akcji. Dobre przejęcie, brawo.
A my lecimy tutaj z odcinkiem, nie wiem, czy on dzisiaj akurat nie jest niedziela, nie wiem, albo to wrzucę dzisiaj i będzie ten odcinek bardzo późno, albo jutro
Dobry przechwyt w okolicy pola karnego. Piękne podanie. Oddaje strzał. No to nie jest futbol amerykański.
rano, jak zdążę.
Wysoko nad poprzeczką.
Ale chyba myślę, że zaraz nagram ten, jak nagram ten odcinek, zacznę go wrzucać i to będzie tyle, nie?
Fabregas. Liverpool wznowi od rzutu z autu.
Dobra, skupiając się na grze, może zacznę komentować, może będzie to trochę ciekawsze. Od autu Liverpool.
Alberto Moreno. Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego.
Przejmuje Chelsea William. Zagranie do środka do Fabregasa. Fabregas wyprowadza kontrę. Ciągnięty tam za koszulkę, ależ teraz złe zagranie Fabregasa.
Przenieśli grę z własnego pola karnego.
Chciał zagrać prostopadle do Diego Costy, jednak nic z tego nie wyszło. I
Branislav Iwanowicz.
poszli z kontrą zawodnicy Liverpoolu, jednak piękne to było przejęcie, już dawno spóźnione. Piękne przejęcie i przy piłce
Iwanowicz. Offside.
Iwanowicz, ale spalony. Na spalony wychwycił arbiter Iwanowicza. Diego Costa biegnie tutaj, rzut wolny Teka.
Chelsea naciera.
Diego Costa, teraz zagranie do Costy, Costa!
Diego Costa. Brawo.
Minął bramkarza, jednak tam zaczął przeszkadzać.
Out.
No kurde, przepraszam.
Za chwilę rozpoczną od rzutu.
Aut dla Chelsea, Hazard.
Hazard. No właśnie niewiele brakowało, żeby uniknąć spalonego, chociaż zawodnik i tak nie miałby stuprocentowej sytuacji.
Spalony.
Na ekranie Benteke. On imponuje ostatnio świetną formą, nieprawdaż? Owszem, do tego naprawdę widać, że cieszy go gra w zespole.
Przy piłce Chelsea. Zagranie Oscara i przyjmuje Hernandezon.
Błąd rywali. Liverpool przy piłce.
Czy coś. Nie wiem, jak to się czyta, nie znam tych nazwisk, kurde, angielskich.
Dla jedenastki Chelsea może to być trudna przeprawa.
Z polskimi było łatwiej pewnie.
Piłkarze o tym wiedzą, rywal ma w składzie równie wielkie gwiazdy.
Miller.
Świetnie się ustawił i przejął piłkę.
Przejmują piłkę gospodarze, ale tracą.
Markowicz.
Znakomicie zneutralizował atak przeciwnika.
William. William do Oscara.
Oscar.
Oscar. Oscar do Diego Costy, ten jednak traci. Miller, złe przejęcie, wychodzi z kontrą. Chelsea, Londyn, Oscar. Miller pięknie odzyskał, Oscar walczy. Piłka na Benteke, jednak przejmują tam wysocy obrońcy
Diego Costa.
Chelsea, Londyn.
Willian.
William do Diego Costa, Oscar, a Diego Costa do Oscara, jednak ten nie doszedł do podania.
Liverpool nie zdołał umieścić piłki w bramce przeciwnika i chyba do przerwy nic się pod tym względem nie zmieni.
0-0 w 40 minucie.
Milner.
Benteka, przyjęcie piłki, Oscar.
Oscar.
Prosto podanie do Koszty, Costa, Costa i broni Melgond.
Brawo, brawo. Świetnie broni tę trudną piłkę.
Czy coś, nie wiem jak to się czyta. Kurde no, chcę przeczytać wam tak fajnie taki komentarz z nazwiskami, no kiedy ja nie znam.
Diego Costa.
Oscar.
Hazard. Brawo, ładnie podał.
Oscar, uderzenie, poprzeczka!
Oscar! Ależ pech! Tylko poprzeczka! Piłka nadal w grze.
Przy piłce Costa. Będzie rzut rożny.
Bramkarz i obrońcy Liverpoolu szykują się.
No nie, z kimś witał jeszcze.
Przeciwnik za chwilę będzie dośrodkowywał z rzutu rożnego.
Fabregas dośrodkowanie, jednak tam niedokładnie wybijają zawodnicy Liverpoolu.
Piłkarz nadal leży na murawie, to mi wygląda na naciągnięty mięsień.
No nie, no nie wierzę. Boże święty, ale kalectwo. Iwanowicz, stary kaleka.
Koniec pierwszej części spotkania.
Dobra.
Wyrównanej, remisowej.
Lecimy szybko z odcinkiem.
I nie widać faworyta.
7 minut dopiero. Oj, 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 to jest tak dom.
Ciężko powiedzieć. Pora wracać na Stamford Bridge, gdzie rozpoczyna się właśnie druga połowa spotkania.
Myślę, że takie 14 minut będzie dzisiaj odcinek trwał. Polecam odcinek u Mandzia The Escape. Może dam w opisie.
Roberto Firmino. Fabregas. Świetnie przewidział to zagranie i przejął.
Polecam, naprawdę mi się ta gierka spodobała i będę chciał ją nagrywać.
Diego Costa. Puste zagranie, przejmuje piłkę.
Tylko będę miał do niej dostęp. Ale też myślałem też nad Farming Simulator 2015.
Diego Costa. Nie ma gola.
Kurde, odjeżdżam tym krzesłem, to przepraszam. Costa. A, i też co chodzi o te transfery, bo widzę, że nie jesteście skłonni do pisania mi tych zawodników już pod którymś to z rzędu odcinkiem, ale naprawdę nie mam, piszcie mi, błagam was.
Marcos.
William.
William.
Będzie zmiana, trener chce dać szansę innym zawodnikom.
Pięknie. Costa.
Przy linii bocznej trwają już przygotowania do zmiany.
Ta. Oscar, no ty lamo.
The Reds teraz wznowią grę z rzutu wolnego.
Przepraszam.
Zaraz będzie zmiana.
To nie jesteście skłonni, ale już mam upatrzonego Douglasa Costę i jak on miał? Lacazette. Francuz, francuski napastnik.
Benteke. Zespół traci piłkę.
Też myślałem nad Royce'em.
Diego Costa. Ale bramka, proszę Państwa!
Nareszcie bramka! To jest 62. minuta. Strzelcem bramki, pierwszej bramki w tym spotkaniu dla Chelsea Londyn jest
Diego Costa strzela! Jest gol!
Ależ to było popisowe uderzenie napastnika reprezentacji Hiszpanii.
to Diego Costa! Diego Costa!
No i teraz realizator pokaże tę bramkę z innej kamery.
Nie, dobra, teraz się robię debila. Totalnego debila.
Jest 1-0, ale wynik jeszcze nie jest rozstrzygnięty.
Przepraszam was za to, zrobiłem z siebie totalnego debila. Wszyscy piszą debil. Nie no, żartuję.
Philippe Coutinho. No, zastanawia się, czy nie strzelać.
Aha, i przypominam o tym, bo pewnie tak kurde większość nie ogląda do końca tego. Jak ktoś ogląda do tego momentu, niech ogląda do końca i zostawi łapkę w górę, a w następnym odcinku będziemy jeść cynamon.
Fabregas. Świetnie zagrał.
Jak zobaczę 3 łapki pod tym odcinkiem w górę, jemy cytrynę albo cynamon.
Zawodnik musiał się podnieść się z boiska, ma problem z mięśniem.
Albo po prostu bierzemy cukierka do Pepsi i musimy to wypić.
Spójrzmy, rzut wolny dla przeciwników Liverpoolu. Sędzia ukarał gracza żółtą kartką.
60. Widzieliście tą minutę, w której dostał kartkę?
Coraz mniej czasu do końca, przegrywają.
Myślę, że każdy to widział.
Słuszna decyzja trenera.
Jak nie, to sobie teraz cofnie w tej minucie, gdy pokazało było, że on został ukarany żółtą kartką.
Decyduje się na zmianę. Będzie strzelał.
Niech sobie każdy cofnie do tego momentu. Albo troszkę wcześniej. I jak będzie on żółta kartka, to spójrzcie, która to minuta. Przypadek? Nie sądzę. Już potem na pewno każdy wie, która.
Czy uda mu się utrzymać przy piłce?
Hazard od boku go bierze.
Markowi.
Bierze go od boku. A, i też myślałem nad Agario.
Henderson. No nie przemyślał tego zagrania. Ma przecież żółtą
Agario. Trzech typa na kontuzji gra. Oj, pod. Proszę. Hazard, słaś, nie chcemy ciebie stracić. Ten dawno nie grał.
kartkę.
Oni się wszyscy strasznie szybko męczą.
No, zastanawiająca jest ta zmiana. Uraz nie wygląda na poważny, ale pewnie wolą dmuchać na zimne.
Rzeczywiście ten zawodnik rzadko schodzi z boiska bez wyraźnego powodu. Może odniósł poważniejsze obrażenie niż na pierwszy rzut oka się wydaje.
Piłka wyszła na aut.
A, i pewnie będziecie też, macie takie pytanie, nie napiszecie na bank tego w komentarzach. Kiedy odcinek z jakimś twoim kolegą, o którym wspominałeś w wcześniejszych odcinkach?
Pedro. No i proszę, udało się odebrać piłkę.
To jest na odpowiedź, nie wiem.
Ależ końcówka tego spotkania, kibice szaleją.
Gorączka na trybunach, emocje. Wygląda na to, że rzeczywiście będziemy mieli tutaj fantastyczne momenty.
Philippe Coutinho. Strata piłki. Strata w środkowej strefie boiska. Tylko kilka minut do końca i wciąż brak rozstrzygnięcia. Sędzia dyktuje rzut wolny, to może być ich ostatnia szansa.
No wytyfy kończył, żeż to odcinek będzie miał godzinę zaraz. Będziecie pisać, miał mieć 14 minut, a nie 30.
Rzut wolny daleko od bramki, mocny strzał, no ale jednak trochę niecelny.
Przecież tak pewnie napiszecie.
I szkoda, że zdecydował się akurat na taki wariant rozegrania tego wolnego.
Mamy aut i zacznie Liverpool.
Co to miało być w ogóle? Pytam się ciebie, gościu. Ja się po prostu ciebie pytam.
Milner.
Arturo Brzydal.
No, będą mieli okazję do końca niewiele. Rzut rożny, jeśli go wykorzystają, zremisują.
Jeśli muszę selekcję odrobić, fuck, goddammit, kończ mecz, sędzia.
Piłka w rękach bramkarza.
Akcje są ważniejsze.
Piłkarz nadal leży na murawie, to mi wygląda na naciągnięty mięsień. Ach, kapitalne podanie. Strzela! Świetnie, brawa dla bramkarza.
Dobra. To co?
Koniec meczu.
Trzymajcie się.
Zwycięstwo 1-0.
Nie. No fuck.
Mało brakowało, ale w końcu udało się pokonać przeciwnika.
Głupia kamera.
Tak, grali dziś dość dobrze, ale jeśli chcą oszczędzić sobie nerwów, muszą ciężej pracować przez cały mecz i starać się wcześniej o rozstrzygnięcie.
Już. Przepraszam. Dobra. Także liczę na subskrybuj. No ja nie umiem się pożegnać. Łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie, trzymajcie się. Cześć, do następnego odcinka.